Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę Wam moją taką popodróżniczą rutynę, czyli opowiem, jak dokładnie u mnie wygląda powrót do codzienności po jakiejś takiej serii podróży. Teraz byłam właśnie na takiej serii podróży, widzieliście jednego vloga z wyjazdu, on był na Wyspie Zielonego Przylądka z moim bratem, natomiast ja jeszcze pojechałam z moją przyjaciółką i jej rodziną na narty do Austrii, natomiast nie nagrywałam tego, no bo jednak jechałam z jej rodziną, nie chciałam tego nagrywać, oni też nie chcieli gdzieś tam pokazywać się w internecie, więc po prostu uszanowałam ich decyzję. No, tak jak już wspominałam, były te narty za granicą, były też w ogóle narty w Polsce jeszcze i ten wyjazd na Wyspie Zielonego Przylądka, więc taki podróżniczy maraton trochę miałam ostatnio. No i teraz opowiem Wam, jak dokładnie wygląda mój taki powrót do życia codziennego. Jak wiecie, ja pracuję zdalnie, po części, bo pracuję zdalnie, ale jeszcze mam swój sklep internetowy i w momencie, w którym ja wyjeżdżam, no to powiedzmy, że Szymon przejmuje obowiązki mojego sklepu internetowego, ja gdzieś tam zdalnie mu się staram pomagać, a on po prostu tutaj ogarnia rzeczy, które trzeba ogarniać na miejscu. Od razu po przyjeździe, no to ja przejmuję te wszystkie moje obowiązki, zwalniam go z tego wszystkiego, co on po prostu proponuje mi zrobić za mnie, kiedy ja jestem po prostu na wyjeździe. Więc pierwszy dzień po przyjeździe z wyjazdów to u mnie zawsze jest dzień na odpoczynek, na spanie. Totalnie robię sobie taki dzień, urlop praktycznie od wszystkiego, bo ja się muszę wyspać. I nieważne, czy ja nie zmęczyłam się na tej podróży, czy to była podróż taka relaksacyjna, leżenie na plaży, czy to były narty, ja muszę się po podróży, każdej podróży wyspać się, ale jak już wstałam, no to usiadłam do pracy i praktycznie cały dzień pracowałam, nadrabiałam rzeczy, wiecie, to co pracowałam zdalnie, to zawsze pracuję zdalnie, ale są takie rzeczy, które jednak nie da się zrobić, które muszę nadrobić tutaj, będąc w Polsce. Kolejną rzeczą, którą już będziemy sobie robić dzisiaj, to załatwianie różnych rzeczy. Wszystkie rzeczy ja zawsze staram się umawiać po podróży, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będzie kolejna podróż, wiecie, no ja mam niektóre podróże zaplanowane z półrocznym wyprzedzeniem do przodu, ale niektóre czasem wskakują tak, o, na przykład jak ten wyjazd na narty z moją przyjaciółką, to było takie, ej, słuchaj, za tydzień jedziemy z rodziną, może chcesz się wziąć z nami, bo akurat mamy wolne miejsce w aucie. To było coś takiego, więc ja zawsze po prostu staram się umawiać te wszystkie rzeczy typu na przykład zabiegi na twarz, albo coś takiego, albo fryzjera. Staram się zawsze umawiać po wyjeździe, od razu po, żeby mieć pewność, że nie będzie to kolidować na przykład z następną podróżą. Dzisiaj wybieram się też na zabieg na twarz, o którym opowiem później. Chcę zrobić sobie też paznokcie, bo odrost już masakryczny. Jestem też umówiona do fryzjera, bo tu odrost też jest już gigantyczny. Fryzjer jest za kilka dni. Natomiast jutro jeszcze umówiłam pieski do ichniejszego fryzjera. Niech też mają coś od życia. I zawsze po podróży staram się jak najbardziej wykorzystać ten czas z Szymonem, no bo jednak no, w podróży go nie ma.
Więc idziemy do kina. Idziemy do kina na strefę interesów. Nowe pazurki. W kamerze wyglądają na takie zwykłe, ale one są takie z drobinkami. Jak widzicie, w ogóle ubrałam golf i bluzę, bo jest mi tak zimno, a my tutaj w mieszkaniu mamy ciepło, ale jak wychodzę po prostu na dwór, to jest nie do zniesienia, bo jest tak zimno na dworze. Idę za chwilę też na zabieg nawilżania twarzy, dlatego jak widzicie, jestem bez makijażu. Zaczynamy zabieg. W drodze do domu odebrałam paczkę i odebrałam kurtkę z pralni. Stwierdziłam, że skoro już były te wyjazdy wszystkie za granicę na narty i raczej już nie będzie, to stwierdziłam, że po prostu oddam tą kurtkę do pralni, żeby ją tam wyprali, zaimpregnowali i żebym teraz mogła po prostu ją sobie powiesić w szafie i żeby czekała po prostu do kolejnego sezonu narciarskiego. Wróciliśmy z kina. Jak Ci się film podobał, Szymon?
Był interesujący, był inny niż inne.
Inny niż inne. Ja czuję, że może dostać Oscara za dźwięk, bo rzeczywiście dźwięk był super. Szymon dba o kwiatki. Natomiast nie oglądałam w sumie żadnych Oscarowych filmów, więc ciężko mi ocenić. A w ogóle muszę sobie kolczyki włożyć, o. Bo na wyjazd zdjęłam i zapomniałam włożyć. Taki piękniuchny piesek. Kto jest piękniuchnym pieskiem? Tak Tokio pięknie odrósł. On tutaj był cały łysy. Rozumiecie? Tu wszystko było łyse, a teraz łyse ma już tylko tutaj na samej górze. Tutaj jeszcze jest ta stara sierść i ma tylko tutaj łyse. No ja jestem w szoku. Tak pięknie zarósł. Cała dupka jest zarośnięta, całe tutaj te boki. No i tylko tutaj plecki góra została. I będziesz znowu pięknym pieskiem, no bo Tokio cierpi na łysienie, więc niestety, ale wyłysiał, ale zobaczcie to, jak mu teraz pięknie odrosło i był taki piękny, od fryzjera wrócił, a tu jeszcze musinka, tak? A to ze Swarovskiego akurat są kolczyki. Dziś dalszy ciąg nadrabiania zabiegów do Laser Deluxe na mikronakłuwanie, czyli dermapen. Tutaj, o, w znieczuleniu już czekam. Tutaj w jasnym świetle pokażę się Wam, jak moja twarz wygląda. Jak widzicie, jest naprawdę zmasakrowana. Dzisiaj dodatkowo jeszcze robiliśmy kwas na blizny, więc w ogóle cała twarz mi tak pulsuje i boli mnie, więc ciężko dzisiaj i przez kilka dni będzie widać, jak jest zmasakrowana twarz. No ale tak wiadomo, przez kilka dni będzie właśnie zmasakrowane, a potem będzie już piękna. Zresztą no, robię je sobie co roku taką serię, więc też ta twarz, mam nadzieję, że na starość za 10 lat już nie będzie wyglądać jakoś mega źle, tylko będzie wyglądać wciąż na 20 kilka lat. Dziś poszliśmy sobie na deser, o, do cukierni Sowy.
Miło spędzić czas. Dzisiaj idę do fryzjera, właściwie jadę, bo jadę do Wrocławia. W ogóle możecie zobaczyć, jak sztywną mam twarz. Tutaj już mi się zaczęła skóra łuszczyć, ale o, jak tak to widać mocno, że jest taka sztywna. Nieprzyjemne to jest uczucie strasznie. No ale tak przez kilka dni będzie. Tutaj już mi się zaczyna łuszczyć, więc ta skóra już zaczyna odchodzić i no do tygodnia będzie tak właśnie tak, o. Jadę pociągiem do Wrocławia. Ja lubię jeździć pociągami, bo mogę sobie wtedy popracować. Jakbym jechała autem, to jednak musiałabym się skupiać na drodze, a nie na pracy. A tak to mogę sobie popracować, no bo jednak praca zobowiązuje. To, że mam pracę zdalną, nie zwalnia mnie z tego, żeby w ogóle nie pracować, więc będę pracować w pociągu i w tą, i w drugą stronę. I jeszcze u fryzjera też będę pracować. Ja już we Wrocławiu idę do fryzjera i Jezu, masakra, tak mi się już, tu w ogóle mi się strasznie zaczęła skóra schodzić. Czoło jeszcze jest takie, o jejku, nie lubię po takich zabiegach wychodzić z domu, bo w ogóle no wyglądam strasznie. Dzisiejszy dzień będzie ciężki, jutrzejszy dzień pod względem tego łuszczenia będzie ciężki. Zastanawiam się, czy ściąć trochę włosy, no bo jednak mi trochę odrosły, ale 3 miesiące temu, jak byłam tutaj u fryzjera, to ścięłam dość drastycznie. Naprawdę sporo ścięłam, że te włosy były takie bardzo króciutkie. Natomiast teraz no podoba mi się ta długość, więc myślę, że nie będę skracać. Może znowu za 3 miesiące, jak tutaj przyjdę, to wtedy skrócę sobie bardziej. Ja już po, jak widzicie, jest bardzo tak chłodno. Coś, co mi się bardzo podoba. Oni tutaj mi zawsze robią taką fajną platynkę. Nie ścinałam jednak. Zostawiłam sobie taką długość, jaką mam teraz. I myślę, że dopiero jak pójdę do nich za 3 miesiące, no to dopiero wtedy będę sobie znowu tak ścinać. Dziś skóra łuszczy mi się niemiłosiernie. Już tutaj dookoła ust jest wszystko odpada. Natomiast tutaj pod oczami i czoło, jak widzicie, wciąż jeszcze jest sztywne. No, tak wygląda po prostu rzeczywistość po takich zabiegach. To nie jest tak, że idziecie na taki zabieg i o, na drugi dzień wszystko jest piękne. Akurat teraz miałam też takie kwasy, które mocno złuszczają tę skórę i z tego powodu normalnie po tym dermapenie, po mikronakłuwaniu ta skóra się tak mocno nie łuszczy, chociaż też się trochę łuszczy, chociaż po laserze frakcyjnym bardziej. A teraz miałam właśnie kwasy nałożone i przez to mocno się ta skóra tak łuszczy. Jeszcze jak widzicie, nie zeszło mi wszędzie zaczerwienienie. Umówiłam się na pielęgnację skóry głowy. Umówiłam się na darsonwalizację skóry głowy, bodajże tak to się mówi, i pielęgnację, żeby troszkę odżywić te meszki włosowe, pobudzić do wzrostu, bo ja mam włosy, jak widzicie, bardzo takie cieniutkie, ja tak mam od zawsze i teraz chciałabym też popracować troszkę właśnie nad skórą głowy, pochodzić też na zabiegi na skórę głowy, bo dotychczas jakieś zabiegi, no to robiłam, jak widzicie, głównie na twarz, a teraz do tego chciałabym dołączyć jeszcze zabiegi na skórę głowy i zobaczyć, popróbować różnych, potestować i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. No ale teraz siadam do pracy, bo jednak trzeba zarobić na te zabiegi. To nie jest tak, że o ja tutaj przez cały tydzień, co Wam nagrywam, to tylko chodzę na masaże, do fryzjera i w ogóle. Nie, jest też ta druga strona, której nie nagrywam, bo to jest dość nudne, czyli po prostu praca. Dziś poszliśmy do jednej z naszych ulubionych restauracji, w ogóle jest w Galerii Poznania. Altana się nazywa. I to polecam. To jest polędwica wołowa na kamieniu z pyrą, z gzikiem. To jest bardzo fajne. Zawsze bierzemy na pół, bo no my jemy mało. Więc jakby każdy wziął takie coś osobno dla siebie, no to ja bym w ogóle nie dojadła. W przerwie od pracy zrobiłam nam dzisiaj na obiad zapiekane warzywa z kiełbasą i boczkiem. Robią się teraz. Miałam mieć właśnie robioną tą darsonwalizację z pielęgnacją, natomiast zmieniamy to na ten zabieg ze względu na to, że niedawno miałam właśnie farbowane włosy, a potem o, tutaj dostałam informację, że 4 do 6 zabiegów co 2-3 tygodnie na mezoterapię igłową będę się umawiać. Dziś poszliśmy na deserek, ja mam bubble waffle, a Szymon wziął choco kebab. To ile ja biorę do przymierzania, a Szymon wziął dwie rzeczy tylko. Kupiłam sobie bieliznę w Etam, a w Zarze tylko jedną rzecz, zaskoczenie. Taki zwykły t-shirt, o, biały, bo mi trochę takich ciuchów basicowych brakuje. Już jest późno, wyglądam jak wyglądam. Natomiast chcę Wam jeszcze opowiedzieć o tym zabiegu na głowę, którą miałam. Tak naprawdę nie była to darsonwalizacja, tak jak już wspominałam, jednak przez to moje farbowanie, które było 2 dni temu, to nie mogłam tego mieć robionego, ale zrobiła mi w sumie tą darsonwalem tak bardzo delikatnie, tak tylko przyjechała dosłownie. Natomiast miałam właśnie infuzję tlenową z ampułkami na porost włosów i na regulację sebum. Natomiast za 2 tygodnie umówiłam się na już mikrodermabrazję, mikronakuwanie i głowę, mezoterapię igłową. No i to będę robić sobie co 2 tygodnie i zobaczymy. A w sumie była bardzo fajna babeczka, która opowiadała mi trochę o włosach, jak dbać i w ogóle. I powiedziała w sumie coś, co ja już dobrze wiem, a mianowicie, że moje włosy są w naprawdę dobrej kondycji. Ona w ogóle była zaskoczona, że przy takim rozjaśnianiu moje włosy są w tak dobrej kondycji, ale ja rzeczywiście o te włosy bardzo mocno dbam. One są w dużo lepszej kondycji niż jak były niefarbowane, więc one naprawdę, może teraz tego nie widać, bo sztuczne światło i tutaj w ogóle po całym dniu, natomiast one są naprawdę w bardzo fajnej kondycji, nie są łamliwe, są naprawdę bardzo, bardzo fajne, więc pod tym względem, no to ja akurat dbam o te włosy, no są cienkie, to od zawsze są cienkie, dlatego będę troszkę właśnie grzebać z tą mezoterapią igłową, próbować, żeby nie były takie cienkie, może trochę się Pogrubią, odżywią. A jeśli chodzi o moją twarz, no to czoło wciąż, jak widzicie, mocno sztywne, ale właściwie tutaj już mi wszystko poschodziło, jeszcze delikatnie o zaczerwienienia pod oczami, ale tak naprawdę no dół twarzy już jest piękny. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!